Ciąża to duże obciążenie dla naszego organizmu. W tym czasie przyszłe mamy powinny szczególnie zadbać o kręgosłup. Kilka prostych ćwiczeń znacznie zmniejszy lub zlikwiduje uciążliwe bóle.
Jestem Magda. Za miesiąc zostanę mamą. Ciąża to wspaniały dla mnie czas, ale dla mojego kręgosłupa nie. Rosnący brzuszek daje się we znaki, a przeciążony kręgosłup coraz częściej i mocniej przypomina o sobie. Chciałabym się dowiedzieć, czy można temu zaradzić. Mój kręgosłup woła o pomoc. Możesz mi pomóc?
Oczywiście, pokażę Ci parę prostych ćwiczeń, które na pewno złagodzą ból. Proszę bardzo, siadamy sobie w tej chwili na macie. Usiądź sobie w siadzie skrzyżnym. Chwyć porządnie za kolanka i wyciągnij mocno plecy do góry. Tak, żebyś poczuła, jak się mocno rozciągają mięśnie grzbietu. Opuść barki, wydłuż mocno szyję i spokojnie oddychamy. Wdech nosem i wydech nosem. Zlokalizuj sobie w tej chwili pępek i pępkiem wychylamy się na boki. Raz na prawą, raz na lewą stronę. Postaraj się zablokować barki, tak żebyśmy ruszały tylko środkową częścią pleców. Na prawo, na lewo, na prawo, na lewo. Takich ruchów powinno być około dziesięciu na jedną stronę, tak żebyśmy rozluźniły porządnie mięśnie grzbietu. I teraz troszkę złagodzimy ten ruch. Pępkiem zakreślamy ruch okrężny wokół kręgosłupa. Również ruszamy dolną częścią pleców. Starasz się tak jak poprzednio mieć zablokowane barki. dziesięć kółeczek na jedną stronę i dziesięć kółeczek na drugą stronę. Świetnie. Przynieś ramionka do boku, mocno ściągnij łopatka do łopatki i powoli garbem idziemy do tyłu. Mocno rolujesz plecy, ramiona przenosisz do przodu z wydechem. Dobrze? Jeszcze raz. Prostujemy plecy, mocno ściągasz łopatka do łopatki i przenosimy jeszcze raz ramiona do przodu z wydechem. Super. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Jeszcze. Wdech I wydech. Jeszcze dwa razy. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech. Wystarczy. Chwyć mocno jeszcze raz za kolana. I to samo robimy z trzymaniem za kolana. Wychodzimy mocno plecami do tyłu. Patrzysz cały czas na mnie. Środkową częścią pleców sięgasz głęboko do, w kierunku y, ściany z tyłu. Jeszcze raz. W górę wdech i do tyłu wydech. I jeszcze cztery razy. W górę wdech i do tyłu wydech. Jeszcze w górę wdech i do tyłu wydech. Jeszcze dwa razy. W górę, wydech. I ostatni raz wdech i dość. Przynieśmy sobie ręce do przodu i ściągamy rękę tak, jakbyś napinała mocno łuk. Wdech, patrzysz za ręką do tyłu i wracamy z wydechem. Jeszcze raz. Wdech i wydech. Tutaj zależy mi, żebyś się mocno skręciło do tyłu. Te ruchy skrętne są bardzo ważne dla kręgosłupa. Bardzo fajnie dożywiają mięśnie przy kręgosłupie i poprawiają odczucie, odczucia związane właśnie z, z bólem. Jeszcze raz. Do tyłu. I ostatni raz.